W poprzednim wideo przyjrzeliśmy się równaniu stycznej. Teraz czas na równanie normalnej, czyli to. I prawdopodobnie zastanawiacie się, co to jest ta normala. No, normala to prosta, która jest prostopadła do stycznej. I jeśli pamiętamy, w poprzednim wideo powiedzmy tak, styczna miała na końcu formułę lub równanie w formie jawnej. I jest równy k razy x plus n. Tak wygląda na końcu równanie stycznej. A jakie będzie równanie normalnej, jeśli będzie prostopadła do tej funkcji? Przypomnijmy sobie funkcję liniową. Powiedzieliśmy, że równoległe proste mają takie samo k. Proste prostopadłe mają odwrotne i przeciwne k, czyli minus jeden podzielony przez k razy x plus n. A jeśli teraz spojrzymy na to na wykresie, mamy najpierw to, prawda? Otrzymujemy jakąś funkcję w postaci jawnej, a następnie w zależności od k i wartości początkowej m znamy wtedy jej kształt. No, linia prostopadła. Do tej linii będzie wyglądała tak, ponieważ będzie miała odwrotny i przeciwny k. I niezależnie od tego, jaki będzie k, te dwie linie zawsze będą prostopadłe, prawda? To widać teraz ładnie na wykresie. No i ci nasi autorzy zadania byli trochę złośliwi, bo usunęli nam współrzędną y i znamy tylko takie trzy i. Ale to dla nas nie powinno być problemem, bo mamy podaną naszą funkcję, czyli funkcja f od x jest równa x do kwadratu plus dwa x minus trzy. I to jest jedna prosta funkcja kwadratowa. A jeśli teraz narysujemy ją na wykresie, otrzymamy taką parabolę. No, a co oznacza ta funkcja? Ta funkcja oznacza, że jeśli wstawimy x równe trzy, prawda? Czyli jeśli wstawimy to x tutaj, jeśli obliczymy, jeśli obliczymy f od trzech, co otrzymamy? trzy do kwadratu to dziewięć. dwa razy trzy to sześć, minus trzy to dwanaście. I co otrzymaliśmy? Otrzymaliśmy ili, prawda? Punkt to teraz trzy dwanaście. Sprawdźmy to na wykresie. Czyli jeśli wstawię do tego równania x równe trzy, otrzymam dwanaście.
To na grafu.
Spójrzmy, gdzie to jest na wykresie. Czyli jeśli wstawię trójkę, no, dostaję dwanaście.
To je zdaj moja točka.
To jest teraz mój punkt.
Tudi
Gdybym go narysował, widzimy, że jest tutaj. No i teraz w tym, w tym punkcie narysujemy normalną. Co to znaczy? To znaczy, że najpierw będziemy mieli styczną, a normalna będzie prostopadła. Zatem, jeśli przypomnimy sobie wzór na styczną, id minus x jeden jest równe pochodna tej naszej funkcji w punkcie x jeden, a potem x minus x jeden. Wiemy, że to jest równe k, prawda? To jest współczynnik kierunkowy, to jest k, to jest to. A jeśli teraz to obliczymy, to znaczy obliczmy f od x, czyli pochodną tej naszej funkcji, to jest dwa x plus dwa.
zdaj to izračunava. Se pravi, dajmo izračunati od, se pravi, odvod tele naše funkcije.
I jeśli chcemy to obliczyć w tym punkcie, bo widzimy x jeden, musimy teraz wstawić tutaj x jeden, to jest x jeden, to jest x jeden. Wstawiamy trzy i otrzymujemy dwa razy sześć. Nie, dwa razy sześć, dwa razy trzy to sześć, plus dwa to osiem. To znaczy, to jest nasze k. To znaczy, nasza, ta nasza styczna miałaby jakiś kształt? Tangenta byłaby zapisana jako minus dwanaście jest równe osiem, a potem x minus trzy. To trochę przeliczamy. I minus dwanaście jest równe osiem x minus dwadzieścia cztery. A potem i równe jest osiem x minus dwadzieścia cztery plus dwanaście, co daje minus dwanaście. To jest teraz równanie naszej stycznej. Zobaczmy. Jeśli narysujemy styczną, tak, widzimy naprawdę, że przy minus dwanaście przecinamy oś Y i nachylenie tutaj wynosi osiem. No, nasza normalna będzie wyglądała tak. To będzie teraz nasza normalna. I teraz szukamy tej formuły, która ją opisuje, albo funkcji, która opisuje tę a czerwoną normalną. Teraz, jeśli wszystko inne wymażę, to jest całkiem zwykła funkcja liniowa. I tutaj, jeśli to rozumiecie, to myślę, że nie powinniście mieć większych problemów. Również wcześniej, kiedy mieliśmy, powiedzmy, styczną, także to. To jest zupełnie zwykła funkcja liniowa. I wcześniej powiedzieliśmy, co trzeba zrobić. Trzeba tylko zapisać odwrotny i przeciwny k.
To znaczy, wracamy do naszej formuły, a teraz zapiszę to tutaj na dole.
To będzie teraz, jeśli to była ta styczna, to teraz będzie nor. To była styczna, a to będzie teraz normalna. I minus i plus jeden jest równe, odwrotne i przeciwny teraz, nie? I napiszę to teraz w tym kolorze, żebyśmy widzieli, gdzie jest różnica, czyli jeden minus k i potem x minus x jeden. To jest teraz równanie dla naszej mm, normalnej. I możecie też zobaczyć tutaj na wykresie, prawda, mm, co ja zrobiłem. To jest punkt. W tym punkcie obliczamy równanie normalnej. No i przejdźmy teraz do pozostałych danych. jeden minus dwanaście jest mm, minus jeden. Nie. Wiemy, że k to osiem. To znaczy to jest to. Minus jedna ósma. X minus a to jest trzy. I minus dwanaście to minus jedna ósma x i potem plus trzy ósme, nie. Minus i minus daje plus. Tylko jeszcze dwanaście przenosimy na drugą stronę. Jest a minus jedna ósma x. To obliczę tutaj osobno, czyli trzy ósme minus lub plus, ponieważ dwanaście przechodzi na drugą stronę. Jeśli mamy dwanaście, to musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. No, dwanaście razy osiem to dziewięćdziesiąt sześć, czyli to jest dziewięćdziesiąt sześć plus trzy to dziewięćdziesiąt dziewięć ósmych. To znaczy, to jest wtedy, a ta początkowa wartość dziewięćdziesiąt dziewięć ósmych. No i to jest równanie normalne. Sprawdźmy na wykresie. To znaczy tylko jedno, to dla, dla próby, prawda? Minus jedna ósma x plus. Co mamy? dziewięćdziesiąt osiem ósmych i widzimy, że rzeczywiście, prawda, pokrywa się z tą czerwoną. To znaczy nasze obliczenie jest poprawne.